Dzień dobry, zapraszam Cię dzisiaj do naprawdę bardzo fajnego ćwiczenia. Yy, Ćwiczenia, które jest dedykowane dla naszego kręgosłupa. To rolowanie kręgosłupa. Yy, Celem tego ćwiczenia jest poprawa mobilności, yy, poprawa elastyczności, wzmocnienie kręgosłupa. Ale oprócz tego głównego celu to również wzmacnianie mięśni głębokich brzucha, to rozciąganie mięśni pośladkowych, wzmacnianie i rozciąganie mięśni grzbietu, to również rozciąganie mięśni dwugłowych uda, a jak będziemy robić wersję z wyprostowanymi kolanami, to będzie rozciągała się cała grupa kulszowo-goleniowa. Ćwiczenie wykonamy w, w kilku wersjach. I oczywiście, jak każde ćwiczenie Pilates, zawsze wychodzimy i rozpoczynamy od ustawienia pozycji do ćwiczenia. Ponieważ robimy je w pozycji stojącej, stań stopami na szerokość bioder, palce stóp są skierowane do przodu, nogi są ustawione na szerokość bioder, miednica jest ustawiona neutralnie, czyli przypominam, pomiędzy przodo a tyło pochyleniem miednicy, ta połowa drogi z napięciem mięśni brzucha to ustawienie miednicy w pozycji neutralnej. Brzuch napięty na trzydzieści procent, ramiona wzdłuż tułowia, barki opuszczone, głowa y, jest y, osadzona na wydłużeniu kręgosłupa, czubek głowy w kierunku sufitu, broda delikatnie do mostka. Kolana są proste, ale one nie są w przeprostach. One powinny być luźne, ramiona również powinny być luźno zwisać wzdłuż tułowia. Tutaj nie powinno być żadnego napięcia, oprócz napięcia oczywiście delikatnego naszych mięśni brzucha. No i co? Rozpoczynamy. Pokażę Ci najpierw taką wersję początkową albo dla osób, które mają jakiś problem z dyskopatią na przykład i nie mogą wykonać pełnego rolowania kręgosłupa, czyli wykonają tylko pół rollingu. Ramiona wzdłuż tułowia, robisz wdech i z wydechem rozpoczynasz rolowanie od y, odcinka szyjnego, opuszczając ramiona delikatnie w dół i z wydechem wracasz z powrotem. Tutaj rolujemy tylko y, odcinek piersiowy kręgosłupa, utrzymując y, neutralną miednicę, utrzymując napięcie mięśni y, brzucha, y, ustawione prawidłowo stopy i kolana. Ok, to ćwiczenie możesz również wykonać opierając się o ścianę. Wtedy masz tą gwarancję, że Twoja miednica, Twoje lędźwia, Twój, Twój odcinek lędźwiowy jest prawidłowo ułożony. Wdech z wydechem, rolowanie, wdech z wydechem, góra lub wdech, Wydech i z wdechem wracasz z powrotem, czyli ta ściana może pomóc Ci przy poprawnym wykonaniu ćwiczenia. Przechodzimy teraz do wersji, gdzie będziemy w pełni rolować nasz kręgosłup, stopy, kolana, miednica, ramiona, głowa, czubek głowy w kierunku sufitu. Weź wdech. Z wydechem rozpocznij rolowanie, utrzymując napięcie mięśni brzucha. W momencie, kiedy Twoje dłonie przekraczają kolana, lekko je ugnij, głowa idzie do dołu. W dole bierzesz wdech i z wydechem, nie puszczając napięcia mięśni brzucha, rolujesz kręgosłup kręg po kręgu z powrotem do pozycji pionowej, kończąc ćwiczenie w pełnym ustawieniu prawidłowej pozycji. Jeżeli w trakcie rolowania zabraknie Ci tego wydechu, możesz się zatrzymać, wziąć wdech i dokończyć jeszcze raz ćwiczenie na wydechu. Yy, możesz mieć taką fajną wizualizację, tak jakbyśmy odklejały tapetę od ściany. Yy, to nam pomoże po prostu w prawidłowym wykonaniu. Zróbmy jeszcze raz wdech i wydech. Wdech. Jest. Teraz wersja z wyprostowanymi nogami w kolanach, czyli będzie, będą się teraz mocniej rozciągały tylne taśmy naszych nóg. Jesteś gotowa? Zacznijmy razem. Weź wdech. Wydech. Wdech w dole, wydech. Pamiętaj, głowa wraca na końcu. E, tych ćwiczeń, rolowania wykonaj tyle, ile możesz, od pięciu do dziesięciu. Nie skupiaj się na ilości powtórzeń, bardziej na, na jakości. Możesz wykonywać ćwiczenie na początku przy ścianie, e, czyli e, czując, jak Twój kręgosłup odkleja się od ściany, jak tapeta, jak tapeta, y, odklejając się, y, czujesz, jak fajnie kręgosłup rozciąga się, jak fajnie wzmacnia, jak wchodzi w fajną mobilizację i poprawia się jego elastyczność. No, mam nadzieję, że to ćwiczenie wejdzie do, w Twój taki kalendarz ćwiczeń pilatesowych wykonywanych jak najczęściej dla swojego zdrowia, dla swojej dobrej kondycji. A my widzimy się niebawem na następnych ćwiczeniach. Do zobaczenia.